Kolejna przygoda N L T, tym razem wybraliśmy się na południe Polski, w miejsce, w którym jeszcze nie mieliśmy okazji łowić. Taki spontanik, który zaplanowaliśmy z naszymi przyjaciółmi z teamu na jednej z zasiadek. Chcieliśmy się wybrać w miejsce właśnie jakieś nowe, gdzie jeszcze nie byliśmy. Jest to bardzo nieduża woda, e, która wcześniej była wodą P Z W. Od tego roku przejęło je stowarzyszenie, które zaopiekowało się. Przede wszystkim jest czysto na brzegach, brzegi są wykarczowane, z tyłu mamy lasek, więc możemy tutaj śmiało się rozstawić i delektować ciszą i śpiewem ptaków. Jeśli chodzi o rybostan, no coś starego może tu pływać, bo głębokość jest nawet do czterech metrów, ale jak wiemy, zostały wpuszczone młode ryby, dużo amura, karpie pięknej urody, więc tym razem będziemy łowić piękno, a nie kilogramy.
Woda ta ma aż do czterech metrów głębokości, pomimo swojej niedużej e, wielkości. Ja łowię akurat e, z Łukaszem przy brzegu, e, mamy skrajne miejsce, więc trzymamy się tych brzegów, ponieważ one są dość strome. E, dlatego tutaj stosujemy mm, tylko kulki. Kulki e, są pocięte, którymi nęcimy, aby nie staczały się z tego stromego brzegu. E, jeżeli chodzi o przynęty, no to przede wszystkim tutaj skupiam się na whisky i ognistej krewetce. E, szczególnie stosuję dumbbellsika e, na dirigu. E, to bardzo skutecznie e, tutaj łowi i piękne ryby lądują na naszej macie. Mm, Ciężarki płaskie, żeby nam nie staczały się z tego, e, z tego stromego brzegu. I jak na razie efekty są. E, Kilka amurów, e, karpi już wylądowało na naszej macie, z czego bardzo, bardzo się cieszymy.
Nie byłbym sobą, gdybym <laughs> nie wyjął deepera i nie obrzucał tego stanowiska. Jak widzieliście, przy lewej stronie, przy samej właśnie linii brzegowej, ostre zejście, właśnie tam kładliśmy zestawy. Po środku także ciekawie, przy markerach trzy i pół metra głęboko, potem fajna góreczka, z której z jednej strony bardziej twarda, z drugiej, jak było widać, troszeczkę jakiejś roślinności się tam pojawiło. Ogólnie, jak na taki mały zbiornik, dużo miejsc, dużo fajnych pozycji do położenia zestawu.
Cześć, razem z Piotrem wybraliśmy stanowisko numer sześć. Nasza taktyka od początku: podzieliliśmy jedno stanowisko głęboko, drugie płytko. No i rybki pokazały, że i z głębokiej wody, i z płytkiej udało się coś wyciągnąć. Przynęty, które najbardziej się spisywały, to ognista krewetka, Coco Jumbo i łyski standardowo.
Whisky. Cześć, myśmy wybrali środkową część łowiska, czyli stanowisko numer cztery i pięć.
Aloha.
Kule.
Obstawiamy markera z dwóch stron.
Są to głębsze partie łowiska do czterech metrów, no ale na czterech metrach właśnie squid, Robin Red wjechała fajna ryba, koi.
U mnie ognista kreweta i koko.
I rządzimy po prostu na, na całej mini zlocie na Olzy.
Po prostu jesteśmy groźni.
Dyszka będzie. No i mieszka w papierosie. Brawo!
Dziękuję bardzo. Mars B, N L T.
Tak to się robi.
<laughs>
Mamy wywiezione na suma, ale podobno go tutaj nie ma, więc...
A z kulek whisky właśnie to wybraliśmy w płynie i delektujemy się. Dość grubo.
Marynujemy się. Jesteśmy delikatnie al dente.